Zajebisty czajnik.
Ale z drugiej strony oczywiście malarstwo to dążąc, no, znaczy starając się dotrzeć do, do szerokich warstw odbiorców,
Proste. Malarze holenderscy malowali ludzi. Jakich?
Kornel, zajebisty czajnik.
często jakby sprowadza te szlachetne postacie historyczne z historii, czy to religijnej, czy mitologicznej, sprowadza do
I know that, baby. I know that.
Ty to jesteś, nie?
rzeczywiście takich, mm, tak, na ziemię, takich postaci no,
Powiedz, jaki jesteś.
Ja jestem po prostu zajebisty.
przypominających zwykłych Flamandów. Na przykład jedno z
N envo
Powtórz głośniej.
najważniejszych dzieł na tej wystawie,
Media. Chcesz zobaczyć moją stronę internetową?
Ale powtórz głośniej.
obraz Jakoba Jordaensa, Święta Rodzina, tak właśnie ujmuje Świętą Rodzinę, która gdzieś
O ty kwoko.
<laughs>
tam za rogiem tronuje, ale jednocześnie jest taką zwykłą dość rodziną.
<laughs> Ale mnie wpuściłaś w maliny. I co, i na YouTube'a wrzucisz, tak? Wrzuć i powiedz wszystkim. Nie, ja wam wszystkim mówię.
Niemniej, nawet jeżeli są to typy, jak pani powiedziała, pokurczone, tak, czy pomarszczone, to one jednak zawsze są uszlachetnione, bo chodziło o stworzenie takiej idealizowanej wizji.
Kornel jest naprawdę zajebistym gościem. Widzicie ten czajnik? Niedługo powstaną kolczyki pod tytułem Kolczyki Kornela. To jest tak.